Hej skurczybyki, w opisie macie link do strony. Z użyciem mojego kodu dostaniecie darmowe cztery złote, za które będziecie mogli otworzyć skrzynię oraz dodatkowe plus dziesięć procent bonusu do doładowania.
O, e, znacie to urządzenie, prawda? E, czat będzie zadawać ci pytania, a duchy w pokoju powiedzą nam, czy mówisz prawdę, czy nieprawdę. Jak na zewnątrz, to nieprawda.
To wygląda na Na, na urządzenie, które jest oparte na oszustwie.
W wyborach prezydenckich w naszym kraju w tym roku. Um, tylko
<laughs> Mam identyczny stanik na sobie. Czemu moje cycki nie wyglądają w nim tak jak jej?
Nikomu nie uwierzę, że lubi alkohol. I swear to God. Może jeszcze...
Piłaś kiedyś kurwa Jägera? To przestań pierdolić.
Ino Wrocław, wiemy gdzie twa baby mama. Jeśli się przeniesiesz, no to są wadala info zaraz. Ukraina, ojczyzna kurwi.
Ej, ej, kurwa, kurwa, nie, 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 to nie ja nawijałem, to A I.
Znaleźć to ciągło. Jako widz, jako przyjaciel.
Kupisz mi gumy do życia?
No dobra. Z cukrem czy bez?
Słucham?
Z cukrem czy bez?
Gumy do życia.
Z cukrem czy kurwa bez?
Takie miętowe.
Z cukrem czy kurwa bez?
Kurwa, z cukrem czy bez? Są takie? Ej, srasz na stojąco czy na siedząco?
Do góry nogami, na głowie stoję i sram.
Mogę bąka?
Czego łyka? Ty jesteś pojebana! Ty pierdolisz bąka, kurwa, jest transmisja!
A nie, to grzmi na dworzu, burza jest.
Ja pierdolę.
Ała! Kurwa mać.
Chowa się, Patryk. Jebana kura pierdolona, no! Tomek, no ja pierdolę!
A jakbyś był kwiatem, to jakim?
Jobakiem polnym bym cię pierdolił.
Przecież to jest kurwa najlepsza ekranizacja Shreka jaka istnieje. Cinkrof jako wkurwiający osioł z pytaniami.
Bez
Jeszcze nowego tekstu, a daleko jeszcze.
Tak być i czule mnie całować, i celowe, a ty dziś stać. Tyk.
Ej, skoczyłem! Skoczyłem, ludzie! Ja pierdolę! Mamy to!
Kurwa!
Ej Kamil, powiedz mi szczerze, jak ty się rodziłeś, to w Kinder mlecznej niespodziance kurwa byłeś, czy nie? Czy takiej kurwa zwykłej, takiej w jajeczku takim byłeś?
Ja bym ci coś powiedział o tobie i kurwa pękniętym kondomie po drodze, ale nie chce mi się.
Ej, no dobra, to auto jest takie upierdolone. Jakim cudem to się nie umyło? Ej, dobra, jakim cudem to się nie umyło?
Ty brzmisz na inteligentnego gościa.
To, to chodzi o to, że ja byłem na lekcjach i rozumiałem, co do mnie mówili. Wiesz, ja nie uczyłem się rzeczy na pamięć, tylko kurwa rozumiałem je, dlatego zawsze miałem coś tam do powiedzenia na tych lekcjach.
To czemu nie rozumiesz w lolu niczego?
Bo jesteś debilem.
Co jakich fanów, człowieku? Ty wiesz, ile Przemo ma widzów tutaj? Bardziej się jarają nim niż mną.
Mamy nadzieję, że za rok i za dwa lata znowu będzie rocznica pijawkowa.
Oczywiście, że tak. Ło! Dobrze nie spadłam, było blisko. Kanapa mnie zatrzymała.
Życzka, ja cię ostatnio oglądałam.
Ja mam nadzieję, tak, my cię oglądałyśmy z mamą, to prawda. Moja mama się zapytała, Moja mama się zapytała, czy ty jesteś lesbijką.
No, we dwie oglądałyśmy. Nie zapytałam się, czy jesteś lesbijką.
Nie, zapytała się, nie, zapytała się.
Nie, tylko czy lubisz kobiety.
Mm.
No bo fajna taka jest, no.
Jestem jeden z narkotestu, tabletka i oczy, mała frytka, lecimy jak karetka, skręcony jak metka, fetka, zioła i tabletka, leci awionetka.
Ej, co jest? Ej, no... Kurwa! Aha, bo to nie to!
Ale dalej grają, patrzcie. Okej, jest wszystko git. Kurwa, że w czasie gierki wszedłem. Wypierdolą mnie i jeszcze nie wygrają.
Kamil ma zejście, mogą cię szukać w dżungli.
Jazda, kurwa, z nimi, jazda!
Kurwa, jest stream! Przecież gra jest, kurwa.
Uważajcie na Okay.
Dobra, dobra, nic się nie stało, okej.
Że ona cofnęła, ale
Dobra, nic się nie stało, ja pierdolę, przepraszam, nienawidzę siebie. Jestem chory psychicznie. To był bint. Usuwam transmisję.
Agresivo będzie musiał się chyba salwować błyskiem, no właśnie! No bo
Jest! K M F! K M F! Jazda!
Back to the game, może
Nie! Kurwa mać! Kurwa mać!
Zrobią!
Ale jeszcze dajcie im szansę.
Dojazd, duś go! Agresivo, where are you? Where are you, Agresivo? Coś cię tak cicho! Ej, kurwy, coś cię tak cicho! Coś cię tak cicho! Ej, kurwy, coś cię tak cicho!
Jestem alive, jestem alive, jestem alive. Poczekajcie na mnie.
O.
Idę, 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 idę. Jestem alive.
Bez flesza, zaja bez erki. Zaja bez flesza, bez cleansa, bez erki. Wszystko użył.
Nie wiem. Nie wiem, po prostu ja jestem chujowy. Jakby to był Cinkrof, to by pewnie wygrali. Sam strollowałem i chuj, jestem taką kurwą. Jestem takim śmieciem, kurwa. Przepraszam, chłopaki. Przepraszam wszystkich.
Jest fajnie, jest fajnie, zdarza się. Zdarza się.
Nic, panowie, sorry.
Stało.
Suchar oprócz kampera ze streamerami chciałby, aby był drugi ze streamerkami, tylko mówił, że nie ma chętnych streamerek. A pytał kogokolwiek? To kogo on pytał, że nie ma chętnych streamerek?
A Trapstar? Raz tylko o samochodzie w Trapstarze? Niemożliwe. <laughs> Niemożliwe. Niemożliwe. Pierdolę, pierdolenie, pierdolisz, pierdolisz, pierdolą, pierdolimy, pierdoli się, pierdolą, pierdoliłem, pierdoliłeś. Pierdoliliśmy, pierdoliliście, pierdolili, pierdoliłam, pierdoliłaś, pierdoliła, pierdoliliśmy.
No to jebana! Nie! Nie! A! Ała!
Te pieniądze wynika z tego, że mamy społeczeństwo, które daje ci bezpieczeństwo, jest policja, która pilnuje porządku na ulicy, jest szkoła, w której dzieciaki się uczą, więc w efekcie są wykwalifikowani pracownicy, którzy umieją robić rzeczy i dzięki którym można zarobić więcej. Jest ochrona zdrowia, która zajmie się ludźmi wtedy, jeżeli zachorują. Jakbyśmy wprowadzili ten świat z marzeń pana Mentzena, no to wylądowalibyśmy w Polsce, w której tych rzeczy nie ma, w której nie ma szpitala, w której nie ma przychodni, w której nie ma państwowych szkół, tak? Bo po prostu na nic z tych rzeczy nie ma pieniędzy.
Przerabiasz, mówię tak, Alibaba cały czas coś przerabia. Szybko,
To jednak jest ciężka praca, powiem ci. A ty byś chciał opodatkowywać deweloperów.
Nie, no to moim zdaniem w tym momencie to, co robisz, jest raczej odpowiednikiem banku centralnego.
No.
Tworzysz coś z niczego.
No. To dobrze?
Wiesz co, no, zaraz zobaczymy, jeżeli mamy realne zasoby w gospodarce, które będziemy w stanie wykorzystać przy pomocy tych środków, to czemu nie?
Um, zobaczymy, <laughs> czy mamy. Um. Uuu.
Wierzyciel.
Mhm. Co myślisz?
No nie jestem przekonany.
Co cię nie przekonuje?
Kolory.
Kolory?
Kolory.
Ile?
Uff. Jezus Maria. Zmęczyłam się. Ej, a jeżeli ktoś potrzebuje kogoś, kto ci pomaluje ściany, jestem chętna. Mnie to relaksuje. Jest spoko.
Chcę ci tyle dać. Chcę, byś mnie miał. Nie.